Ok, uczymy się dalej. Tutaj jeszcze parę przykładów z tymi numerami. Niebieskie mężczyźni, różowe dziewczyny. Czyli powiemy tak: szlosza jeladim. Troje chłopców. Hamisha talmidim. Pięcioro y, uczniów. Pamiętacie, jak się mówi osiem? A, prawda? Czyli powiemy szmona banim. Szmona banim, czyli ośmioro chłopców. Ale leumat zot, ale powiemy yy, szalosz morot. Trzy nauczycielki. Hamesz talmidot. Pięcioro uczennic. I tutaj osiem, rodzaj żeński, pamiętacie, jest e, czyli powiemy szmone banot. Szmone banot, szmone banot, czyli ośmioro dziewczynek. Ok. Spróbujcie teraz napisać tutaj, wstawić odpowiednią formę. Co tutaj powinno być? Jak ja to robię? Pierwsze, patrzę się na wyraz i pytam się na przykład samego siebie. Zobaczmy na samym końcu. Mamy tutaj wyraz, który oznacza książki, prawda? Sefer. Czy mówię sefer jafe, czy sefer jafa? Sefer me'anien, prawda? Sefer me'anien, sefer tov. To jest dobra książka. Ze sefer tov. To jest dobra książka. Dlatego jak powiem trzy książki, albo jak powiem e, osiem pokoi i tak dalej, zastanówcie się, spróbujcie odpowiedzieć i zaraz sprawdzimy. Dla uproszczenia tutaj zaznaczyłem Wam, co jest rodzaju męskiego, a co jest rodzaju żeńskiego. Mam nadzieję, że odpowiedzieliśmy i sprawdzimy teraz Wasze odpowiedzi. Czyli powiemy Hamisha Talmidim, ale powiemy Hamesh Talmidot. Powiemy Sznei Morim, dwójka nauczycieli rodzaju męskiego, prawda? Sznei Morim, ale powiemy jedna kuchnia, prawda? To powiemy Midbach, Echad. Yy, ośmioro pokoi, osiem pokoi. To powiemy Szmona Hadarim. Na przykład w moim pokoju jest osiem pokoi. Yy, בבית שלי יש שמונה חדרים. שמונה חדרים. Yy, a książki? Szlosza sfarim. Szlosza sfarim.
Ok, trochę więcej różnych zdań. Na przykład zdanie pierwsze. Yy, trzeba wpisać dwa w, odpowiedniej, w odpowiednim rodzaju, albo żeński, albo męski. Zobaczmy, co tutaj mamy. Napisane jest Galit, to jest imię takie po hebrajsku, Galit. Galit Hezmina, Hezmina, od czasownika lehazmin, zaprosiła, prawda, w czasie przeszłym, Hezmina. I tutaj mamy dwa. Chaverot liszonecla. Jakaś tam Gila, która e, zaprosiła dwie swoje przyjaciółki, żeby spały u niej w domu. E, dwie, prawda? To będzie sztej. Czemu sztej? Bo chaverot. Chaverot to jest rodzaj, powiedzieliśmy, e, żeński, prawda? Czyli sztej to będzie trzuwa. Sztej. Zmina sztej chaverot liszonecla. Ok, jedziemy dalej. Napisane to jest tak, Rami, e, achal, achal zjadł, prawda? Jakiś tam Rami i on zjadł. I napisane jest picot. Wadain aja raev. I dalej był głodny. Mówimy pizza gdola, pizza teima, duża pizza, smaczna pizza, prawda? Pizza po hebrajsku to nie jest rodzaj e, męski, tylko pizza po hebrajsku to jest rodzaj żeński, prawda? Ehm, czyli cztery, kto pamięta cztery, to będzie arba. Rami achal arba pizzot wadain ayara ev. Ok, zdanie trzecie. Sagit ra'ata, Sagit widziała sratim barecew. Ok, czyli widziała trzy filmy, jeden po drugim, barecew. Jeden po drugim, echad acharei hasheni. Yy, filmy. Filmy to jest rodzaj po hebrajsku, mówi się seret tov czy seret towa. Oczywiście seret tov, dobry film. Film po hebrajsku jest rodzaju męskiego, czyli powiemy shlosha sratim, nie shelosh, tylko shlosha sratim, czyli Sagit ra'ata, Sagit oglądnęła, shlosha sratim barecew. Ok. Eee, zdanie czwarte. Rawit. E, kanta. Rawit kupiła. Co ona kupiła? Ceifim le choref. E, czyli kupiła takie jakby szaliki na zimę. Ok. E, ceif, ceif, szalik jest rodzaju męskiego. Czyli jak powiemy? Arba A. Arba A, prawda? Arba A. Ok, zobaczmy sobie, yy, może napiszę to dla Was. Ok, czyli zobaczmy sobie od początku. Galit ezmina szte chaverot lishon etzla. Rami achal arba pizzot ועדיין היה רעב. שגית ראתה שלושה סרטים ברצף. רבית קנתה ארבעה צעיפים לחורף. גל פגשה, o, Gal spotkała, czyli trzech y, członków rodziny. Y, rodzaj męski, banim, prawda? Szlosza bnei miszpacha. Gdzie ona ich spotkała? Na Irua. Irua to jest takie jakieś wydarzenie. Okay? Niektórzy mówią Irua, niektórzy mówią Erua. E, Galit paksza szlosza bnei miszpacha beirua. E, szóste. המחברת שקניתי עלתה לי, ha, tutaj jest ciekawe, zeszyt, który y, kupiłem, ten zeszyt kosztowała mnie, po hebrajsku zeszyt to jest liczba, przepraszam, rodzaj żeński, sznem asar, sznem asar shekel, sznem asar shekel, ok? dwanaście szekli, sznem asar, sznem asar shekel, a tutaj mamy leaba shel sarit yesh arba'a sar ovdim. Czy, a, czy arba'a sar, czy arba esre? Co powiecie? A zastanówcie się, tutaj was złapałem na, na w tym siódmym. Czyli zobaczmy. Owed, owed to jest y, pracownik, prawda? Owed, pracownik, rodzaj męski, czyli to będzie arba'a asar ovdim. Tak, to samo na przykład jak powiemy y, czternaście dni, to powiemy arba'a asar yamim. Ale godzin na przykład czternaście godzin to będzie arba esre shaot. Ok, arba esre shaot. Yy, albo na przykład piętnaście godzin to będzie chamesh esre shaot, a piętnaście dni to będzie chamisha asar yamim. Ok? Ok, dajemy, e, pojechali, dajemy do przodu, ok, e, szmony. Kaniti, kaniti, czyli kupiłem chulcot le wejta sefer do szkoły. Jakieś tam e, podkoszulki kupiłem, koszulki do szkoły. Jak, ile tych koszulek było? Mówimy chulca, koszulka, chulca jafa, czyli będzie kaniti sztem, no, czekam, kaniti, rodzaj, rodzaj żeński, sztem esre, bardzo ładnie, sztem esre, e, chulcot lewejta sefer.
A tutaj mamy znowuż kogoś, kto ma na imię Gadi. Jest takie imię po hebrajsku, Gadi. Gadi widział, Gadi Ra'a, Ciporim. A, Cipor po hebrajsku to jest rodzaj żeński. Mówi się Cipor Jefa. Ładna ptak. Tak się po hebrajsku mówi. Czyli Gadi Ra'a, dlatego powiemy Chamesh. Tak jak te banany, nie? Się uczyliśmy Chamesh bananot. A tutaj będzie Chamesh Ciporim al ha'etz ve shlosha chatulim bachatzer. Ok? A chatul, czyli kot, jest z rodzaju męskiego. Mówi się dlatego shlosha chatulim bachatzer. Ok, lecimy z tym dalej. Na przykład zobaczcie, powiemy yesh anashim she'oavim le'echol beicim le'aruchat haboker. Ok, jajko, rodzaj męski czy rodzaj żeński? Powiedzcie mi, jajko to jest oczywiście rodzaj męski po hebrajsku. Mówimy e, beicim gdolot na przykład, duże jajka. A tutaj ludzie, e, są tacy ludzie, którzy lubią jeść dwa jajka na śniadanie. Shtei beicim laruchat aboker, ponieważ jajka po hebrajsku są w rodzaju żeńskim, dlatego powiemy shtei. Ok, jedenaście. Jest tutaj dziewczynka, to się nazywa Lihi. Czasami się pisze przez alef, czasami tak się pisze. Lihi chciała kupić. Lihi racta liknot. Co ona chciała kupić? Machberet. Machberet to jest zeszyt w rodzaju, e, jeżeli jest więcej niż jeden, to powiemy w liczbie mnogiej machbarot, machbarot, prawda? jedenaście, jedenaście, czyli co powiecie? jedenaście. To jest bardzo proste. Zobaczcie. Achat esre. Achat esre, czyli jedenaście w rodzaju w rodzaju yy, yy, żeńskim. Achat esre machbarot. Ach, ach, i lo lakcha maspik kesef, velachen kanta rak, ale ponieważ nie wzięła wystarczającej, wystarczająco pieniędzy, dlatego kupiła, ile ona kupiła, moi drodzy? Kupiła tylko eser, eser, prawda? dziesięć, dziesięć eser. Eser w rodzaju e, żeńskim. A tutaj taka mała jeszcze tabelka. Mamy mispar, a mispar, czyli numer. Jak powiemy ten numer, jak zapiszemy go jako w rodzaju męskim, zachar albo nekewa, czyli tak, siedem, shiva, shewa, ok, dwanaście. Wyczytacie, ja czekam i później powtarzacie po mnie.
Sznemasar, ok? Sznemasar, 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 sznemasar. A yy, w rodzaju żeńskim to będzie sztem esre, sztem esre. Ok. Szlosza, szalosz. piętnaście to będzie, moi drodzy, Chamisza asar, bardzo ładnie. Chamisza asar, a w rodzaju żeńskim chamesz esre. Ok? Czyli zobaczcie, w tym rodzaju żeńskim mamy cały czas e, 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 prawda? Chamesz esre. Ok. cztery. Arba a, arba. A siedemnaście, jak będzie siedemnaście? A? Shiva asar, shiva asar. Ok, a w rodzaju żeńskim będzie szwaesre, szwaesre. Ok, dziewięć, tisza, tejsza. I to tyle. Mam nadzieję, że trochę Wam to ułatwi naukę języka. Pozdrawiam. Z tej strony Paweł.